Cześć, siemanko wam wszystkim, z tej strony Sajmon i dzisiaj witam was w kolejnym odcinku kariery Borussią Dortmund w FIFA piętnaście. Rozpoczynamy dzisiaj od spotkania z Paderborn. W realnym życiu jest to spadkowicz z Bundesligi, jednak to jest FIFA i więc mamy tutaj inne życie. Pierwsza akcja to już minuta dziewiąta, przy piłce jest Aubameyang, ten szuka miejsca, komu by to podać, w końcu znajduje tutaj Shinjiego Kagawę, ten zmienia stronę do Maticia. Matic wjeżdża w pole karne, uderza, jednak po rykoszecie piłka trafia w słupek, próba dobitki, zamieszanie, jeszcze przy piłce jest Erik Durm, ten odda zaraz do Marco Reusa, ten dośrodkowuje z pierwszej piłki, Matic piętnasty metr, główka i mamy bramkę. No coś niesamowitego teraz, te, co teraz zrobił Serb, bo nie każdy umie zdobywać bramki z główki właśnie z takiej odległości, ale mamy takiego zawodnika, który to potrafi. Prowadzimy jeden do zera od dwunastej minuty. Kolejna sytuacja, minuta siedemnasta, tym razem Marco Reus indywidualnie, ten jednak postanowił oddać do Erika Durma, ten zwodzi obrońcę. Jeszcze jednego oddaj do Marco Reusa, ten jest sam na sam. Fatalny błąd jednego z obrońców drużyny gospodarzy i niemiecki skrzydłowy, nasz, nasza gwiazda to wykorzystuje. Mamy dwa zero. Kolejna sytuacja, tym razem Reus jest tym razem podcinany w polu karnym w minucie trzydziestej drugiej i mamy rzut karny dla naszej drużyny. Sędzia Rudzielec jest po naszej stronie. Aubameyang podchodzi do piłki i strzela, jednak bramkarz to ten strzał odbija. Minuta czterdziesta piąta, przy piłce jest drużyna Paderborn. Akcja lewym skrzydłem, dośrodkowanie, jest uderzenie, jednak Weidenfeller pokazuje, że jest całkowicie wyczulony na, na takie sytuacje i cały czas jest skoncentrowany. Minuta pięćdziesiąta druga, tym razem fantastyczna piłka do Aubameyanga, ten wychodzi sam na sam, mija obrońcę, uderza z fałsza i mamy trzy zero w minucie pięćdziesiątej drugiej i Gabończyk zdobywa swoją, to była jego jubileuszowa, bo dziesiąta bramka w Bundeslidze, a tutaj kolejna sytuacja, tym razem podanie od Kagawy właśnie do Aubameyanga, uderzenie bardzo mocne w krótki róg, no i mamy już cztery do zera w minucie sześćdziesiątej piątej. Kolejna sytuacja, minuta sześćdziesiąta dziewiąta, Rupp podaje do swojego partnera, uderzenie, jednak Weidenfeller bardzo dobrze broni, no i w tym meczu już się więcej nie działo, wygrywamy pewnie cztery do zera. No jesteśmy właśnie po spotkaniu z Paderborn, bardzo pewne zwycięstwo, bo cztery do zera, a teraz przynajmniej mecz na szczycie, bo gramy z Borussią Mönchengladbach. Postanowiłem, że zagramy bardzo zachowawczo i zagramy piątką obrońców, ale za chwilę coś się okaże, że moi przeciwnicy również zagrają zachowawczo i wam już teraz powiem, że to spotkanie było po prostu nudne. Za chwilę zobaczycie tabelę Bundesligi, jak się prezentuje ta górna część tabeli. Jak widzimy na moje potwierdzenie moich słów, Borussia Dortmund przed Borussią Mönchengladbach.
Obaj mają po jedenaście spotkań i cztery punkty przewagi ma jedna imienniczka nad drugą. A tutaj pierwsza z dwóch sytuacji, jaką wam pokażę w tym spotkaniu. Szybce jest Aubameyang, ten czeka, aż Reus wróci do ze spalonego, teraz do niego zagrana piłka, uderzenie z woleja, jednak bramkarz bardzo dobrze odbija ten strzał. No i jed-, jeszcze jedna sytuacja, która była, była, była godna pokazania, to w minucie osiemdziesiątej ósmej piłka, piłka od Marco Reusa dostaje Marcelo, który pokazuje, że jest nie tylko świetnym obrońcą, ale także dryblerem. Mija sobie trzech obrońców, wykłada piłkę do Maticia, szesnasty metr. No i Serb pokazuje, że jest niezwykle ważnym ogniwem dla naszej drużyny. No i właśnie takim dotknięciem potrafi zmienić całkowicie bieg tego spotkania i dzięki niemu wygrywamy to jeden do zera i właśnie ustalił w ten sposób wynik. No i w tym spotkaniu więcej niż już się nie działo. Tutaj jeszcze próba Aubameyanga szarży, jednak nic z niej nie wynikło. No i teraz przed nami spotkanie z Anderlechtem Bruksela. Mamy już zapewniony awans do da-, dalszej fazy rozgrywkowej, dlatego postanowiłem, e, d-, pograć te trochę rezerwami. Oczywiście nie całkowitymi, ale takimi zawodnikami typu właśnie Subotic, e, typu... E, w sumie nie kazałem moim piłkarzom nie grać na full obrotach. Gramy u siebie, wiadomo, kibice zawsze dopisują, zawsze jest osiemdziesiąt tysięcy ludzi na Signal Iduna Park, może robić wrażenie. A minuta piętnasta, dośrodkowanie, Neven Subotic uderza z główki, jednak obrońca wbija z linii bramkowej, jeszcze poprawka Erika Durma, jednak Proto bardzo dobrze interweniuje. Minuta dwudziesta czwarta, przy piłce jest Kagawa, ten do Aubameyanga, ten rusza na bramkę jak zwykle. Nie dość nieźle z Gabończyk, jednak postanowił trochę zejść do środka, uderzyć technicznie, jednak Proto po raz kolejny okazuje się lepszy. Minuta dwudziesta ósma, tym razem kombinacyjna akcja, przy piłce jest Marco Reus, którym fantastyczną sztuczką techniczną się popisuje. Nigdy czegoś takiego nie wykonywał, ale poskutkowo-, poskutkował tym rzutem karnym, do niego podchodzi sam poszkodowany, no i otwiera wynik spotkania już w minucie trzydziestej pierwszej po strzale właśnie z jedenastu metrów. Minuta czterdziesta piąta, tym razem znowu my na połowie Anderlechtu. Uderzenie z dystansu broni Proto, jeszcze jest Marco Reus, zatrzymanie, uderzenie, ale słupek ratuje drużynę z Belgii. Minuta siedemdziesiąta piąta, jedna z nielicznych akcji drużyny Anderlechtu Bruksela, wrzutka w pole karne, początkowe wybicie jeszcze Marino Dragovicia, Dragović, e, Sahin, fatalne wybicie, no i to skutkuje tym, że drużyna z Brukseli zdobywa wyrównującą bramkę właśnie na piętnaście minut przed zakończeniem spotkania. No i niestety takim wynikiem się zakończyło to spotkanie, nic się więcej nie działo. No i punkty, chociaż tylko jeden, zostają w Niemczech. No i tak się zakończył również ten odcinek, także jeżeli wam się podobał, to zostawcie kciuka w górę, trzymajcie się ciepło i cześć!